Co my tu mamy? Poszukiwana. Ogłoszenie cechu. Zlecenie chochlik. O, to coś dla nas!
Przeczytaj dokładnie, o co chodzi.
Po co? Ja nie lubię czytać. Zresztą na mapie będzie widać, gdzie mamy iść naszym wieśkiem. Nie ma co się tak przemęczać.
Jamnik 13 pyta, co to za gra. To jest Wiedźmin 3.
No to się chyba nudzicie.
Może zrobimy tu małe cięcie.
Biedaka. Tak najgorsze ście.
Czekaj, coś się tam dzieje.
O, tu nawet lezie wiedźmin. Patrzajcie! Gęba jak...
Masz odwagę powtórzyć te oszczerstwa, patrząc mi w oczy?
A pewnie! Jesteś mutant, odmieniec, bezużyteczny relikt starych czasów, który trzeba spalić jak uschłą gałąź!
Czemu on nas tak obraża?
Nie wiem, ale spoko, zaraz dam mu nauczkę.
Kot Filip napisał na czacie, żebyś go zwyzywał, opluł i wytarzał w błocie. Thor, nie spełniaj jego prośby. Nie możemy bić słabszych.
Jak na relikt całkiem nieźle robię mieczem. Na przykład mogę cię ciąć w taki sposób, że wybroczysz się, nim dotkniesz ziemi. A, odechciało ci się gadania. I dobrze.
W gębie to nasz kaznodzieja mocny, ale huknąć na niego to już ogon kuli. Chodźcie, ludzie.
Dobrze postąpiłeś.
Chciałem inaczej go załatwić, ale nie było opcji z tym błotem i obrażaniem. Szkoda.
O zdrowie.
To ten koleś wystawił ogłoszenie.
Tylko o zdrowie, proszę.
Widzisz? Nie musiałem czytać, a i tak trafiłem do tego gościa.
Nasz świat spłonie! Spłonie w wiecznym ogniu!
Uszanowania, mistrzu.
Ja w sprawie zlecenia. Naprawdę masz problem z chochlikiem, czy to jednak chochlik drukarski?
Nie żartujcie sobie. Wiem, że takie stwory to niby tylko w bajkach, ale widziałem na własne oczy, jak okradał mój stragan.
Zaraz ci pomożemy, wyluzuj.
No dobrze, jak ten chochlik wygląda?
Jak wredny, tłusty kocur, ale wielki, o, tu by mi sięgał i na dwóch nogach łaził.
A co ci zwędził?
Raz chleb, raz rybę, to znowu jabłka. No niby nic, ale ziarnko do ziarnka i interes zaczyna przynosić straty. Zresztą nie tylko mnie nachodzi. O nie, z każdego stoiska już coś zwinął. To jak? Wygarbujecie mu skórę srebrnym mieczem?
O ile coś dorzucisz do nagrody. Popyt na Wiedźminów duży, a podaż niewielka, więc przebieram w ofertach.
Thor, nie wyłudzaj od niego pieniędzy. On został okradziony.
I co, za darmo mam za tym chochlikiem latać po krzakach?
Ile? Waszmość raczy chyba żartować.
Dobra, dam ci rabat.
Czas to pieniądz, panie Wiedźmin, a wy go marnujecie. Albo bierzecie, co daję, albo znajdę do roboty innego.
Kurde, co za sknerus.
Spokojnie, pomogę ci. Drobni przedsiębiorcy to podstawa zdrowej gospodarki i tak dalej.
Dziękuję, mistrzu. Nie wiem, czy to wam się do czego przyda, ale jak ostatni raz widziałem tego złodzieja, to tam przez mur skoczył, a potem wbiegł w bramę i tyle widziałem jego i mój towar.
Rzeczywiście, jakby przerośnięty kot.
Przerośnięty kot? Hehe, może kot Filip.
Thor, nie obrażaj naszego widza. Zrobiliśmy małe cięcie dla widzów, którzy będą oglądać to z odtworzenia.
Drzwi otwarte na oścież.
Thor trochę błądził, zanim dotarł do tego domu.
Ciekawe.
Nie błądziłem, po prostu musiałem coś sprawdzić.
List? No proszę, wyedukowany ten nasz chochlik.
Ja, Jan, ne, proszę cię, coś tam, coś tam, może cię zaskoczę. Wielki kot zapada w pamięć. Coś tam, stawiasz piwo.
Doppler, to wiele tłumaczy i komplikuje sprawę.
Thor, to było żałosne!
Potrzebuję mocnego tropu, żeby go dorwać. Damska bluzka, męska koszula, dziecięce buciki, a łóżko jedno. Lawenda. Mocny zapach. Dość, żeby go wytropić.
Zerknę na czat. Kot Filip, nie spoileruj innym zakończenia tej misji. Nie każdy z widzów grał w tę grę. Jamnik 13, my nie gramy starym dziadkiem.
Coś mi na nieludzia wyglądasz.
To Wiedźmin Geralt. On ma białe włosy.
Szukaj swoich za murami.
Hehehehe.
Wiesz, co mnie najbardziej w Novigradzie denerwuje? Proporcje.
Więcej nie mam. Był jeszcze chleb, ale mi wypadł.
Schody za wysokie, krzesła za
A nie chciałem wracać.
I dobrze zrobiłeś.
wąskie, kufle za małe, baby za duże.
Gdyby coś ci się stało, przymarlibyśmy głodem.
A jak idziesz ulicą, ciągle masz przed oczami czyjąś...
Elf i strażnik Wiecznego Ognia pogrążeni w przyjacielskiej rozmowie. Rzadki widok.
Przyjacielska? Ten rasista zatrzymał mnie na przeszukanie. Bez żadnego powodu.
Jesteś nieludziem. Więcej powodów nie trzeba. Masz szczęście, że nic przy tobie nie znalazłem. A teraz won! Już! Do lasu! Na fujarce grać!
Thor, tylko nie rób mu krzywdy. On pomagał temu elfowi.
Kiepski z ciebie aktor. Sugeruję inną karierę zawodową. Może drobne kradzieże?
Obrażasz funkcjonariusza na służbie, mutancie? Dobrze ci radzę.
Przyganiał kocioł garncowi. Wiem, że jesteś doplerem i kleptomanem.
No tak. Kupcy dali na mnie zlecenie.
Zawsze to samo. Ej, stój!
Szybko, bo ci ucieknie.
Spoko, ja dam radę.
Naprawdę chcesz zobaczyć, jak wygląda wściekły wiedźmin?
A ty?
Zaraza. Zestarzałem się.
Spamuj go.
Przestań, poddaję się. Widzisz, nie wystarczy wyglądać jak wiedźmin, żeby walczyć jak wiedźmin.
Ale wystarczy przybrać twoją skórę, żeby się zorientować, co z ciebie za człowiek. Co czujesz?
Oszczędź go, please.
Prawda, nie zabijam. Ale nie wszyscy mają takie skrupuły, więc zacznij kraść gdzie indziej. Najlepiej z dala od Novigradu. Tu złote czasy dla Dopplerów już się skończyły.
Wiem, ale myślałem, że mnie nigdy nie złapią, że jestem na to zacwany. Cóż, mogłem dostać gorszą nauczkę. Pora się stąd wynieść i to jak najdalej, ale wpierw weź to. W ramach podzięki.
Patrz, jakie otyłe dzieci.
To nie dzieci, to krasnale.
<laughs>
Higiena rasowa jest w tym mieście na tym samym poziomie.
Oj, chyba spadnie deszcz.
Dobra, gdzie ten Sknerus?
Uszanowania, mistrzu.
I po problemie. Przekonałem chochlika, żeby wrócił na wieś plątać koniom grzywy i szczać do mleka, jak tradycja nakazuje.
A skąd ja mam niby wiedzieć, że prawdę mówicie? Nie ma trofeum, to nie ma nagrody.
Lepiej, żeby jednak była, bo jak zadziała niewidzialna ręka rynku, to za tydzień na zadku nie usiądziesz.
Dam połowę tego, co się umawialiśmy, nie więcej. I żadnych interesów już z tobą nie zrobię.
Co? Połowę? Co za bydlak?
Thor, on nas oszukał! Nakop mu!
Kurde, to jakiś magik, no. Nie mogę go trafić.
Wszyscy się boją. Zaraz zadzwonią po policję. Uciekajmy!